W tragicznym wypadku polskiego autokaru wiozącego pielgrzymów do Medjugorje 6 sierpnia zginęła również siostra Janina Mateusiak ze Zgromadzenia Sióstr Najświętszej Rodziny z Nazaretu, pochodząca z naszej ziemi łukowskiej, z kolonii domaszewskiej, parafii Zofibór. Siostra Janina długie lata pracowała w Łukowie, posługiwała jako katechetka najpierw w szkole podstawowej, a następnie w zespole szkół na ulicy Warszawskiej w Łukowie. Była bardzo dobrą katechetką, wspominana jako bardzo życzliwa, dobra, ciepła osoba, wymagająca, zasadnicza, ale również bardzo rozmodlona, kochająca dzieci i młodzież. Pracę katechetyczną ukończyła dopiero przed 2 laty, przechodząc na emeryturę z parafii w Koninie, gdzie pełniła również funkcję przełożonej. W 2020 roku zamieszkała we wspólnocie w Jedlni, gdzie została utworzona kaplica Adoracji Najświętszego Sakramentu, gdzie siostry w sposób szczególny, trwając na całodziennej adoracji, modliły się w intencji małżeństw i rodzin. Był to również trudny czas dla siostry Janiny, dlatego że w tym czasie również została doświadczona ciężką chorobą nowotworową, którą bardzo dzielnie znosiła. Ostatni raz rozmawialiśmy z siostrą przed 2 tygodniami, kiedy spotkaliśmy się na placu Kurii Diecezjalnej w Siedlcach. Wróciła właśnie z pielgrzymki do Ziemi Świętej, opowiadała o wrażeniach, mówiła również, że przygotowuje się do wyjazdu do Medjugorje. Nie mieliśmy zbyt wiele czasu, ja spieszyłem się akurat na sprawowanie uroczystości pogrzebowych tutaj w Łukowie, ale chyba jak nigdy uściskaliśmy się bardzo serdecznie, nie wiedząc, że jest to nasze ostatnie spotkanie. Siostra Janina kochała pielgrzymować i widziała w pielgrzymkach też formę ewangelizacji. Moja pierwsza pielgrzymka w 2011 roku do Ziemi Świętej była również z inicjatywy siostry Janiny, która szukając przewodnika duchowego dla grupy w turnusie po Wielkanocy właśnie zadzwoniła do mnie, pytając się, czy nie chciałbym pojechać do Ziemi Świętej. Wtedy zgodziłem się i od tamtego czasu sześciokrotnie potem jeszcze byłem w Ziemi Świętej i często spotykałem się również z siostrą Janiną właśnie w Ziemi Świętej. Na stronie sióstr Nazaretanek wczoraj pojawiła się informacja o odejściu siostry Janiny do wieczności. Rozpoczynała się ona słowami: odnalazła umiłowanego swej duszy.
No właśnie, siostry Nazaretanki w dniu profesji wieczystej, otrzymując obrączkę, otrzymują również szczególną bliskość z Jezusem Chrystusem, która wyrażona jest w słowach wygrawerowanych na tej obrączce, które brzmią: mój miły jest mój, a ja jestem Jego. Ufamy, że już siostra Janina dzisiaj cieszy się ze spotkania z tym swoim umiłowanym, którego całe życie poznawała, którego kochała, któremu służyła i do którego przyprowadzała tak wiele osób poprzez swoją posługę i w życiu zakonnym, ale również katechetycznym, a także jako wspaniała, nieoceniona, niezapomniana przewodniczka do różnych miejsc świętych.
Z wielkim niedowierzaniem i z wielkim smutkiem usłyszeliśmy tą informację, że właśnie 6 sierpnia nad ranem doszło do tragicznego wypadku polskiego autobusu. To w ogóle jest bardzo, bardzo taka niedobra informacja, a dla nas tym bardziej tragiczna, że jedną z ofiar tego wypadku jest siostra Janina Mateusiak, która w naszej szkole uczyła religii. Uczyła od roku 2010 do 2014. Dała się poznać jako wyśmienity pedagog, jako osoba o wielkim poczuciu humoru, ale także osoba o wielkim zrozumieniu dla problemów młodych ludzi. Siostra Janina była tą osobą, która organizowała różnego rodzaju wycieczki, wyjścia, pielgrzymki. I co się okazało, że z tej ostatniej pielgrzymki nie wróciła. Możemy teraz tak spokojnie powiedzieć, że to jest ta ostatnia pielgrzymka w wędrówce do Boga. Wieczny odpoczynek raczej dać, Panie.